Witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam taki dość nietypowy pomysł i nie wiem, czy, czy się uda, ale jak to oglądacie, to e, może coś z tego wyszło. Chciałem kupić sobie jakąś zabawkę, a że jestem już trochę dużym dzieckiem, to będzie to dosyć duża zabawka. Jadę obejrzeć e, B M W E trzydzieści sześć. Co najlepsze, nigdy w życiu nie siedziałem w takim samochodzie, nigdy nie miałem styczności w ogóle z B M W, a tak sobie siedzę i sobie myślę, kurde, coś by się przydało kupić, nie? W tym roku jeszcze nic nie kupiłem, a już mamy pół roku minęło w sumie. To jest taki totalny spontan, zadzwoniłem do gościa, zapytałem się, czy mogę podjechać i powiedział, że śmiało, przyjeżdżaj. Także zobaczymy, co to będzie za rodzynek. Podobno warto. Ale to tak się zawsze m-, mówi, jak się kupuje jakieś złomy, że warto i że to na pewno się zwróci i na pewno nie będę tego żałować. Tak więc laweta już stoi i tak sobie myślę, że chyba zaraz pojedziemy. Ogarnę się, zobaczę, czy w ogóle mam tu jakieś paliwo. W sumie jeszcze nie pokazywałem na kanale mojej lawety. Też zrobiłem ją rok temu w sumie od podstaw. Ale to może, może kiedy indziej, bo to w sumie mało interesujące. To jest taki prawdziwy sprzęt roboczy, nie? Właśnie skończyłem przegląd i elegancko. Igła. Za mną porządny sprzęt. E, wczoraj to auto kupiłem. Byłem po prostu w szoku, w jakim on jest stanie blacharskim i mechanicznym. No dosłownie, no, nadal nie jestem w stanie uwierzyć, że kupiłem samochód w tak dobrym stanie. Chociaż wizualnie nie jest idealny, ale blacharsko, mechanicznie jest po prostu igła. Właśnie wracam z przeglądu, bo auto nie jest zarejestrowane jeszcze w Polsce. Byłem właśnie zrobić pierwszy przegląd w kraju. No i gościu tak się spojrzał się na to B M W, y, na lawecie i tak, no wiesz, no, ja nie wiem, czy mam czas, żeby to auto ci teraz przejrzeć, nie? Bo był pewien, że to jest taki kompletny gruz i będzie się musiał ze mną użerać, ale jak <laughs> zobaczył go od spodu, to był w szoku i mówił, że gdzieś przynajmniej od dziesięciu lat nie widział takiego B M W w takim stanie. Także no, powiedzmy, że trafił mi się cukiereczek i tyle, no. Pokażę wam go później z, z bliska, jak ten samochód wygląda, bo no bo jest po prostu, no, petarda, nie? Jadę właśnie na bazę, zobaczcie sami, jak ten samochód wygląda.
Dwa dni już minęły. Jedyny mankament przy tym samochodzie to jest inny błotnik, inna maska. Nie wiem w sumie o co chodzi, ale żadnych śladów w wypadku tu nie było, więc patrzcie na to. Cały samochód jest w oryginalnym lakierze. I tu jeszcze jest klej po jakiejś starej lotce. Zaraz wam pokażę środek, tylko muszę złożyć do kupy panel, bo chciałem zmienić filtr kabinowy, ale się okazało, że w tej wersji w tym miejscu nie ma filtra. Ogólnie auto jest bez rdzy. No dosłownie wszędzie, gdzie się spojrzy. W kolejnym filmie pokażę wam go w całej okazałości, jak już przyjdą do mnie tablice, żeby mógł wyjechać na drogi. Ważnie tutaj gdzieś jest rdza. To jest cała rdza na tym samochodzie. Jakiś mini purchel. Tym się na razie nie przejmujemy. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Nic go jeszcze nie czyściłem, tak po prostu przyjechał. Wszystko jest na miejscu. Nie brakuje tu żadnych elementów. I jedyne co tu brakuje, to chyba tutaj coś powinno być, jakieś wygłuszenie. Niektóre chyba widziałem, że to jeszcze miały miejsce na narzędzia. Nie wiem, czy to akurat przy, przy, przy tym też, bo nie jestem znawcą akurat, jeśli chodzi o B M W. No ale zobaczcie sobie sami. Mamy tutaj koło zapasowe. Nie wiem, czy jest oryginalne, czy nie, już <laughs> nie chcę akurat w, w takie kwestie wchodzić, ale chodzi o to, że całą podłogę mam zdrową. No dosłownie nigdzie nie mam rdzy. Tu jest jeszcze oryginalny lewarek. Kompletnie ani razu nie używany. Wszystko jest tak, jak powinno być. Nic nie brakuje. Wszystko jest kompletne. Wszystko ogólnie działa. Ma jeszcze nawet katy. Szybki update. Właśnie dostałem telefon, że B M W dostało właśnie blachy i jest już zarejestrowane, ma O C. Kurde, może jeszcze w tym filmie wam pokażę gdzieś na drodze, bo będzie można jeździć. To jest <laughs> bardzo dobra informacja. Zobaczcie, oryginalne koła. To są akurat piętnastki. Pewnie zmienię je na siedemnastki, żeby to jakoś lepiej wyglądało. Jeszcze w sumie nie mówiłem, to z B M W z dziewięćdziesiątego czwartego roku. Dwa litry pod maską, rzędowa szóstka. Nie jest to jakiś najmocniejszy motor, ale to już nie jest ten na-, najsłabszy. Brzmi fajnie. Wiadomo, że to nie brzmi jakoś tam głośno czy coś, bo tu jeszcze, yy, ma oryginalny wydech, katy są nieruszone w ogóle. Nawet nie wiem w sumie, ile są warte takie katy, ale na razie zostawiam. Zobaczcie sobie z tyłu. Kolorystyka jest trochę inna, że, że <laughs> mógłbym tak powiedzieć, ale ma tutaj o taką osłonę. Nie mam tu dobrego światła, ale po prostu no tapicerka jest w stanie igła, nie? Kamera tego w sumie nie oddaje, ale No po prostu no jestem sam w szoku, że trzydziestoletnie auto może być w tak dobrej kondycji. Zamówiłem jeszcze przed chwilą właśnie dywaniki jeszcze do tego samochodu, bo przyjechał bez. Z tyłu mamy korbkę, ale to tam się nie, nie przejmujemy tym, bo masa wrogiem przyspieszenia. <laughs> Zamówiłem tutaj taki fajny pakiet, oczywiście to jest pewnie standard, ale też chciałem, żeby to już wizualnie fajnie wyglądało, także zamówiłem tutaj do tyłu lotkę od... lotkę G T chyba jakoś tak. Zobaczycie później, jak to przyjdzie, bo jutro ma do mnie przyjść. Zamówiłem także te wszystkie dokładki z tego M-pakietu, nowy zderzak, też M-pakiet. No ale jak to do mnie przyjdzie, zakładam ten inny zderzak i auto idzie do lakiernika. Tu oczywiście mam jeszcze oryginalną książkę serwisową. Serwisowany był do końca, przebieg nie jest skręcony ani nic. Kierownica mi się trochę nie, nie podoba, lepsza by była ta M-Technic chyba, to ona jest taka węższa. Nie ma klimy, ale ma, patrzcie co. Mam szyberdach w końcu. <laughs> Kiedyś miałem i mi się bardzo podobało. Pokażę wam tylko przebieg. Spójrzcie sobie. Niecałe sto sześćdziesiąt tysięcy przebiegu. Co ciekawe, dostałem go... No teraz już jest trochę mniej, ale dostałem go z prawie pełnym bakiem. Także też fajnie. Yy, chciałem olej zmienić, yy, filtry powietrza i te wszystkie, ale o dziwo wszystko w nim jest zmienione. Maska jest na siłownikach. Tu chyba brakuje wygłuszenia. Nigdzie nie widać rdzy. Podłużnice są nieruszone. Sześciocylindrowy potwór, rzędowa szóstka na pojedynczym wanosie, z tego co się orientuję. Chociaż jeszcze nie jestem znawcą, więc mogę się gdzieś mylić. Ale no, z tego co czytałem, to to jest pojedynczy wanos. Wypoleruję albo malnę to ten element, bo mnie to trochę drażni. Filtr powietrza jest nowy. Tu jeszcze miałem gdzieś plakietkę, że, że olej był zmieniany gdzieś dwa albo trzy tysiące kilometrów temu. Nie wiem, zmienię go pewnie za jakiś miesiąc albo dwa. Zdrowy sprzęt, wizualnie oczywiście jest jeszcze do poprawek, ale pokażę wam później, jak to się będzie prezentować już z tym całym M-pakietem. Tu jest tylko taki element, nie wiem czy widać, jest w tym miejscu obcierka, ale to też lakiernik ogarnie. A, jeszcze mam jeden mały problem. Ruszałem nim, no to gdzieś tam było czuć, że przy wciśnięciu sprzęgła coś mi tu szarpie. Tak jakby gdzieś jakaś guma była walnięta. Wczoraj na lawecie jeszcze sprawdziłem, że jedna śruba od dyfra była luźna. Dokręciłem ją. No już jest tak o połowę lepiej, ale teraz słyszę, że chyba jest ten problem gdzieś w tym miejscu, czyli gdzieś w miejscu skrzyni. Podejrzewam, że może jakaś poducha od skrzyni. Taki sam efekt miałem przy Vitarze, którą kiedyś tam wam pokazywałem. No i tam miałem właśnie walniętą poduchę. Kolejny grat w kolekcji. To jest akurat śmieszne, bo już trochę tych samochodów mam, a Aktualnie od jakichś dwóch, trzech miesięcy, no od trzech miesięcy e, nie mam czym jeździć, <laughs> więc to jest trochę abstrakcja. Teraz się tak fajnie złożyło, że wszystkie auta będę miał sprawne, oprócz Trabanta. Jeszcze wam nie mówiłem, ale przy Trabancie padł mi rozrusznik, e, no po prostu pękł. I muszę go dać gdzieś do regeneracji, że Trabant jest teraz pewnie na jakiś miesiąc, dwa nie do jazdy. Trochę jestem zdziwiony, bo nie mam co przy tym samochodzie robić, nie? Hamulce ma jeszcze dobre z przodu i z tyłu. Trzeba odebrać tablicę i się w końcu nim przejechać.